Cześć wam wszystkim, z tej strony Pan Odcinek, wam kolejny odcinek z Brawl Stars, moi drodzy. Wróciłem z Paryża, wróciłem z Mistrzostw Świata Brawl Stars, które wygrała Zeta Division zero, moi drodzy, będą na ten temat, moi drodzy, vlogi, będą dwa albo trzy, nie wiem w sumie ile mi wyjdzie materiał, bo jeszcze nie zacząłem tego montować, ale w tym tygodniu postaram się, aby te vlogi się pojawiły, więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, też wrócą streamy z Brawl Stars, Fall Guys, może jeszcze coś będzie, więc ogólnie planuję mocny grudzień, jeżeli chodzi, moi drodzy, o mój kanał. E, więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał po to, by być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie samym przez pół godziny, spróbujemy wbić jak najwięcej pucharków, czyli to jest seria, którą zacząłem na moim kanale Panda Off. E, ale jeszcze zanim zaczniemy, moi drodzy, moje stanowisko przejęły postacie z Brawl Stars. Zobaczmy, mamy tutaj gigantycznego, moi drodzy, Colta, który jest dosłownie na pół ekranu. Mamy również inne pluszaki, jest Szelka, jest Nita. Jest tutaj, moi drodzy, również kolejny kolcik Kruk. Są też takie pluszaki, które możecie sobie przypiąć, no na przykład klucze, jest Bo, jest Leon, jest również Poco, to też jest taki, który można sobie przypiąć. Jest, moi drodzy, jeszcze El Primo, kolejny kolcik, jest Spike, jest Kruk i są również figurki takie większe oraz takie mniejsze. Niektóre z tych rzeczy możecie wygrać, wystarczy, moi drodzy, że w komentarzach napiszecie, jaka jest wasza ulubiona postać i zaobserwujecie mnie na Instagramie. No i wśród osób, które skomentują ten film, wybiorę kilka osób, które no coś z tej paczki dostaną. Może będzie to figurka, może będzie pluszak, zobaczymy. A jeżeli wy chcecie kupić sobie takie rzeczy, zapraszam. Link w opisie, moi drodzy, pierwszy link, tam znajdziecie wszystkie te rzeczy i będziecie mogli sobie kupić cokolwiek chcecie. Ja naprawdę uwielbiam, moi drodzy, tą nitę. Ta nita jest zarąbista, nie wiem, czy mi się uda ją wyciągnąć tak, żeby się nic nie poprzewracało. Są bardzo miękkie, fajnie to wygląda, więc polecam sobie wbijać, link w opisie, zapraszam. Dobrze, a więc przejdźmy już sobie, moi drodzy, do odcinka. Oczywiście kodzik Panda w sklepie, jeżeli cokolwiek kupujecie, to bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie z kodem Panda. Trzeba wam o tym przypominać, bo coraz więcej osób zapomina, że są te kody twórcy, więc wpisujcie kodzik Panda, jeżeli będzie dużo osób wpisywało, to będzie więcej konkursów, a jak wiecie, ja lubię robić konkursy dla was. Bardzo często rozdaję jakieś P S C na live'ach, więc polecam wbijać na live'y i wspierać mnie z kodem Panda w Brawl Stars. A my, moi drodzy, sobie już lecimy, tylko na początku jeszcze odbierzmy sobie nagrody z Mistrzostw Świata, moi drodzy. Odbierzmy sobie nagrody, jest ich jedenaście, więc zacznijmy sobie od nowa, od dołu. Odznaka taka, oczywiście to było wszystko do zdobycia za darmo, jak? No to mogliście sobie wbić na mojego Instagrama i się dowiedzieć, ale wystarczyło być na event kropka brawl stars kropka com i tam byście dostawali żetony, ok, bardzo fajnie, odebrane, szkoda, że wychodzę z tego za każdym razem, monety, odznaka kolejna, ok, następnie sto tych punktów na karnet, ok, spoko, nie Brawl T V, tylko to chciałem kliknąć, sto gwiezdnych punktów, fajnie, E, czyli star pointsików. Odbierzmy sobie jeszcze kolejne rzeczy. Wściekła Tara, sto monet. Odznaka, moi drodzy, to jest odznaka, którą dostawały tylko i wyłącznie osoby będące na Mistrzostwach Świata, więc naprawdę bardzo fajnie. I mamy oczywiście skina Wściekła Tara, darmowy skin, który wy też mogliście zdobyć, przebranie finał światowy, moi drodzy, bardzo, bardzo fajnie. Rok temu oczywiście był do wygrania ten skinek, on też był na event kropka brawl stars kropka com, to jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. A moi drodzy, w dwa tysiące dwudziestym był skinek do Colta, tylko on był do kupienia w sklepie, więc ja już mam trzy pod rząd. E, On to jest w ogóle jeden z najrzadszych skinów, bo on był za piętnaście złotych i ja go wtedy <laughs> kupiłem, więc jak będzie w dwa tysiące dwudziestym trzecim też na pewno kupię. A teraz już przejdźmy sobie, moi drodzy, do odcinka. Odbierzmy sobie jeszcze darmowego pina, który teraz mi się wyświetlił w sklepie. Jest to pin do właśnie tej Tary, więc bardzo fajnie, chyba wszystko odebrano. Oczywiście kodzik panda w sklepie, przypominam jeszcze raz, moi drodzy. A teraz już przechodzimy, wybieramy solo, odpalamy gierkę i w tym samym momencie odpalam, moi drodzy, licznik. Uwaga, czas start. Zobaczmy, ile nam się uda wbić tych pucharków. Licznik ruszył, ciśniemy trzydzieści minut, moi drodzy. Let's go! Zaczynamy z Samem, jeszcze nie grałem, odblokowałem go w jednym z ostatnich odcinków. Kto, moi drodzy, oglądał, no to e, możecie napisać w komentarzach, który to był. Ej, czemu tu było jakieś takie, aha, takie, taki dym jakby leci, spoko, fajnie, fajnie. Jedynej postaci, której mi aktualnie brakuje, jest to Buster, moi drodzy. Mam nadzieję, że uda mi się go odblokować za jakiś czas. Wiem też, moi drodzy, co będzie niedługo w B S-ie i powiem wam, że będzie bardzo dużo zmian, będzie naprawdę bardzo dużo zmian. Planuję wrócić właśnie troszkę cie-, częściej, troszkę poogarniać B S-a oraz Fall Guysa razem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, jak wam się będzie podobało. Ale no aktualnie czekam na jakąś fajną giereczkę, a ciężko jest z tymi giereczkami, szczerze mówiąc, bo no nie oszukujmy się, Stumble Guys, Brawl Stars, yy, Fall Guys, każda jest po trochu popularna, ale nie jakoś bardzo, brakuje takiej jednej mocnej gierki. Dobra, czy ja mogę... Aha, ja nie mam gadżetu, kurczę. Ja oglądałem mistrzostwo, widziałem, jak tam każdy nawalał gadżetami, a ja gadżetu nie mam do niego. Ty, bo prawie bym padł. Dobra, udało się zwyciężyć bardzo ładnie. dziesięć pucharków wlatujesz na moje konto. Możecie napisać w komentarzach, ile waszym zdaniem wbije pucharków. Cisnę z kolejnymi giereczkami i widzimy się, jak na liczniku będzie dziesięć minut. Dobra, moi drodzy, mamy dziesięć minut, lecimy, sześćdziesiąt pucharków już jest chyba na Busterze, więc idzie mi w miarę dobrze. Nie pamiętam, ile miałem na Otisie, bo ostatni taki odcinek był nagrywany z Otisem. Yy, dobra, cyk, zbieramy sobie to. Patrzcie, to jest w ogóle zbyt O P postać. Ja sobie robię coś takiego. Dzięki temu, że nie mam ulta, to szybciej biegam, mam takiego boosta. Podnoszę i mam znowu ulta i to jest po prostu zarąbista taktyka, naprawdę. Patrzcie, cyk, chcę sobie dobiec tam, jeszcze Griffa przy okazji porobię. Patrzcie, cyk, wlatuję w Griffa, podnoszę to za chwilę. Okej, dobra. Nie, naprawdę, porobił mnie, najgorzej. Jakimś cudem mnie dobił, jak już został porobiony. Plus dwa niestety, kurczę, słabo, miałem już same winy do sześćdziesięciu. Ajaj, no dobra, lecimy dalej. Teamy na poziomie sześćdziesięciu pucharkach, no o co chodzi, ty? Oni są jacyś odklejeni, jeszcze tak, Otisa jak porobię, To muszę jakoś podbić do niego, zanim on będzie miał ulta, bo jak on naładuje ulta, to jest już przypał i właśnie go naładował. Dobra, to przegrałem już. Teraz już oficjalnie, widzowie, przewaliłem tą gierkę. No właśnie, kurczę, jakbym nie, nie wywalił tego ulta, ajaj, no słabo. No dobra, trzecie miejsce, ale no steamowali się na mnie na solo na poziomie siedemdziesięciu pucharków, o co chodzi, nie? Zbliżamy się do dwudziestu minut, moi drodzy, a mamy niecałe sto pucharków, więc wydaje mi się, że idzie mi gorzej samym niż Otisem. Czego w sumie no spodziewałem się, ponieważ ja wolę postacie na daleki dystans niż te na blisko. Sam jest postacią na blisko. No i Otis jest bardziej w mecie, też widziałem, jak na Mistrzostwach Świata grali tym, tym Otisem, no to Otis jest naprawdę spoko, szczególnie ten jego ulcik, co może zablokować po prostu strzelanie przeciwnika, to jest mega O P, jeżeli ktoś ogarnie grać Otisem, to naprawdę jest to mega mocna postać. No sam niekoniecznie jest aż tak mocną postacią, jest on dobry, wiadomo, na początkowych pucharkach wszystko jest mega O P, ale no wydaje mi się, że Otis jest mocniejszy, dlatego też Otisem mi lepiej poszło i mam też chyba sama na jakimś drugim, trzecim poziomie, Otisa mam, wydaje mi się, że wyżej, więc ciężko jest to też sprawdzić tak dokładnie. E, dobra, szczerze mówiąc, ja mogę ich podjechać, tylko nie chciałem wywalać tych moich tych w... wiecie... E! E, bo ja padnę. Ja dosłownie padnę. Dobra, muszę uciekać. Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, to jest O P, to jest, to jest giga O P, ten, to z ultem. To z ultem jest, widzowie, giga O P, bo to można tak porobić kogoś. Naprawdę. Dobra, dobiłem go idealnie. Okej, żyję, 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 żyję. Była lipa przez chwilę, jak widzieliście, udało mi się jakoś uciec. Janet z Janet walczy. Dobra, Janet myślę, że jestem w stanie porobić. Ona ma daleki dystans, ale jak się wystrzela, ja rzucę ulta i podejdę, to ona ma problem moim zdaniem. Ej, dobra, siema. Eee, uciekła mi idealnie, ty, dobra. Stanie porobione, ja tam wbijam na nią. Wbijam, widzowie, na nią, patrzcie, co się dzieje. Rzucam ulta, dobra, idealnie, Ivy porobiła. Ivy co ma dziewięć tych, to to będzie problematyczna postać do porobienia. Dobra, mam osiem, Ivy ma dziewięć. Piszcie w komentarzach, kto zwycięży. Ja myślę, że może być bardzo wyrównana walka, ale spróbujemy się to ugrać. Najpierw to ja się muszę wbić w środek i trafić ją. Trafiłem, dobra, idealnie. To było ba- bardzo ładne, fajnie, że udało mi się trafić. Dobra, mam ulta po raz kolejny, znowu trzeba będzie trafić. Trafiłem, dobra, idealnie, idealnie. Dobra, to ona już teraz nie żyje. Ona już teraz nie żyje, widzowie. Ona już pada sto procent, dobra, idealnie, porobiłem. Wow, było blisko, naprawdę mocno mnie pobija ta Ivy. Ale udało mi się zwyciężyć, plus dziesięć, mamy w tym momencie dziewięćdziesiąt siedem pucharków, lecimy dalej, zostało, moi drodzy, jedynie osiem minut, więc oby udało mi się jeszcze dobić tak ze sto trzydzieści. Najprawdopodobniej ostatnia gierka została nam jedynie minuta, więc jeżeli skończę przed trzydziestoma minutami, no to mogę jeszcze odpalić jedną, ale jeżeli nie skończę przed, no to już nie mogę odpalać jednej, ale wydaje mi się, że nie ma opcji, została minutka, to wątpię, żebyśmy zdążyli kolejną. Aktualnie chyba sto osiemnaście pucharków, więc no sto trzydzieści nie damy rady, ale sto dwadzieścia osiem to jest maksimum, co możemy wyciągnąć z dzisiejszego odcinka, więc zobaczymy, czy uda mi się tyle dobić. Na razie sobie ciśniemy tutaj dalej. Dobra, jest jakaś Ivy, jest wściekła Tara, jest nowy skinek, który którzy ludzie mają za mistrzostwa. Mm, dobra, okej. Oj, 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 oj. Nie, co ja zrobiłem? Mega lipa. Dobra, lecimy z kolejnym. Lecimy z kolejnym. Piąte miejsce to jest plus trzy. Mogę mieć sto trzydzieści teraz. Dobra, to było taktyczne rozegranie, widzowie, jest poniżej trzydziestu minut, więc mogę odpalić kolejną giereczkę. Mega zepsułem. Wydawało mi się, że sam może porobić tarę, no ale jednak sam nie daje rady na tarę. Więc no ciężko, ciężko. Zobaczcie, no ja mam też chyba jakiś trzeci poziom. Tu jest ziomek, który ma, nie wiem, który tam poziom na nim, ale ma wyższy na pewno, bo miał więcej H P. Dobra, jeszcze walnął te pięści, coś mu tam to dało, ale nie jakoś giga dużo, troszkę go poobijałem, też mamy po jednym power cubie. Kurczę, slipa, tu jest za dużo postaci, ja tu ginę, ja tu ginę, dosłownie ja tu ginę, widzowie. Ja tu dosłownie ginę, no nie zdążyłem się schować za ścianą, dobra, walić tego sama. Nie da się nim grać, jeszcze minus dwa, dostałem sto dziewiętnaście, dobra. Szkoda gadać, dobra. sto dziewiętnaście, moi drodzy, taki jest wynik z dzisiejszego odcinka, no cóż, więcej się nie udało, jeszcze jakieś punkty do klubu tutaj dodałem, więc przynajmniej tyle. Możecie wbijać, ja troszkę wywaliłem ludzi ostatnio, bo byli nieaktywni, więc możecie wpadać, Code Panda. Postaram się troszkę ogarnąć ten klan, wrócić do B S A trochę. I moi drodzy, co my tutaj mamy? Sprawdźmy sobie jeszcze karnecik, czy coś jest fajnego, możemy sobie odebrać monety. Gemy są jakieś do odebrania, już są. O, no i zarąbiście. Ile mam gemów? pięćdziesiąt. No i może być, jeszcze trochę <laughs> będzie karnecik uzbierany. E, dobra, sprawdźmy sobie Otisa, bo jestem ciekaw, ile miałem na Otisie ostatnio. Wydaje mi się, że więcej. sto pięćdziesiąt cztery, widzowie. sto pięćdziesiąt cztery chyba tyle udało się ostatnio wbić na Otisie. Tutaj jedynie sto dziewiętnaście, więc gorszy wynik. No i co, moi drodzy, ja myślę, że to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się odcinek spodobał, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Wbijajcie na live'a, dzisiaj postaram się również odpalić live'a, może kolejnego jakiegoś pluszaka będziecie mogli wygrać na live, więc wpadajcie, wpadajcie też na Instagrama, trzymajcie się, cześć!